Cześć. Szczęść Boże, dzień dobry. Cieszę się, że jesteś z nami w kolejnym dniu. Zaczęliśmy nasze spotkanie od bardzo trudnego tematu, od poczucia bezradności, porażki, pustki, ale doszliśmy do tego, że to nie jest wszystko. Nawet jeśli przeżywasz takie uczucia, twoje życie ma znaczenie. Bóg myślał o tobie, zanim się urodziłeś. Jeśli tak jest, jeśli On wiedział, po co zaprosił ciebie na ten świat, to musi być coś więcej niż ten trud, który przeżywasz. I w refrenie piosenki Sary Kukier, która zainspirowała mnie do stworzenia tych rekolekcji, występuje takie zdanie. Jesteś powołany, by dokonać o wiele więcej. Posłuchajmy razem tych słów.
Jesteś powołany, by dokonać o wiele więcej niż utykać wciąż w tych samych ciemnych miejscach. Plany dla ciebie są wielkie, obietnice po latach wciąż żywe. Przyszłość, jakiej oczekujesz, pełna pokoju, więc chodź, wypuść swoje wnętrze. Daj usłyszeć swój głos. Ho, chodź, wypuść swoje wnętrze. Daj usłyszeć swój głos.
Słowem, które towarzyszy nam dzisiaj, jest słowo powołanie. Jakkolwiek może ci się ono kojarzyć, właściwie nie wiem, z czym może ci się kojarzyć, ale chcę powiedzieć, że chodzi o to, do czego ty konkretnie jesteś wezwany. Ta jedyna rzecz, którą tylko ty na tym świecie możesz zrobić. Słyszeliśmy te słowa, jesteś powołany, by dokonać o wiele więcej. I chcę się z tobą dzisiaj podzielić słowem też z Pisma Świętego, z listu do Efezjan, gdzie autor, apostoł Paweł, zapisał słowa, które właściwie dotyczą każdego z nas. To jest pierwszy rozdział tego listu i posłuchajcie, co tam jest napisane.
On wybrał nas przed stworzeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani. On przeznaczył nas, byśmy stali się przybranymi dziećmi Jego przez Jezusa Chrystusa. Takie było upodobanie Jego woli. W Nim mamy odkupienie przez krew Jego, odpuszczenie występków dzięki bogactwu Jego łaski. Te słowa z Pisma Świętego są niesamowite. Jest tu napisane, że zanim świat powstał, niezależnie od tego, w jaki sposób powstał, Bóg już Ciebie znał, chciał i kochał. I dlatego właśnie wszystko, co myślisz, czujesz, co przeżywasz, ma znaczenie. I jak mówiliśmy wcześniej, zachęcam Cię, byś mówił Bogu i ludziom o tym, co czujesz, co przeżywasz. Żeby, żeby wyjaśnić jeszcze bardziej, jak bardzo cenny jesteś dla Boga, w innym miejscu Pisma Świętego Bóg porównuje Cię do źrenicy oka, najbardziej czułej i najbardziej delikatnej części ciała. Ale to nie wszystko. Oprócz Twoich myśli i uczuć, z których każde jest drogocenne i ważne, masz w sobie jeszcze coś więcej, coś, czego być może się nie domyślasz, ale o czym Bóg wie. W innym miejscu Pisma Świętego, w Księdze Izajasza, czytamy takie zdanie: Przekażę Ci skarby ukryte i bogactwa głęboko schowane. Tym ukrytym skarbem, tym bogactwem jest Twoje obdarowanie. To, co dobrego masz w sobie. Jak rozmawiam z młodymi ludźmi, to w tym momencie wielu z nich patrzy na mnie dziwnie, a niektórzy wprost od razu odbijają piłeczkę i mówią: ja nie mam w sobie nic dobrego. Często słyszałem takie zdanie. Może też tak myślisz. Ale to nie jest prawda. Jeśli dla Boga mają znaczenie trudne uczucia, które przeżywasz, to tym bardziej to, co w tobie jest więcej, a jest w tobie więcej. Są talenty, zdolności, umiejętności. Jest coś, co potrafisz. Coś, co już wiesz o sobie, że potrafisz to, a być może jest też coś, czego o sobie nie wiesz. Być może wiele razy słyszałeś o tym, czego nie umiesz. Być może wiele razy słyszałeś upomnienia, korekty, kary, jakieś takie rzeczy, zdania, w których była mowa o tym, że masz coś zrobić lepiej. Ale pewne jest to, że Bóg złożył w tobie szczególne dary i chce ci pomóc je odkryć i pomóc je rozwijać. Jestem przekonany, że masz w sobie coś niezwykłego, nawet jeżeli dzisiaj tego nie widzisz. Wiesz, jedną rzecz robimy źle na tych rekolekcjach. Wiesz, co robię źle? Niewłaściwe do końca jest to, że to ja tutaj mówię. Tak naprawdę to twoje życie ma znaczenie. I chciałbym wraz z moimi przyjaciółmi, z którymi realizujemy te rekolekcje, posłuchać Ciebie.
Nie za bardzo wiemy, jak to zrobić, ale mamy parę pomysłów. Wczoraj zachęcaliśmy do tego, żeby zacząć wyrażać siebie, mówić o tym, co myślę, co czuję, co przeżywam. Być może nie masz wokół siebie osoby, której mógłbyś w stu procentach zaufać, której chciałbyś powierzyć, chciałabyś powierzyć to, co myślisz i czujesz. Jeśli tak jest, albo jeśli po prostu chcesz się tym podzielić, napisz do nas na Insta czy na Facebooku. Nie zostawimy tego na pewno bez odpowiedzi. Napisz to, co chcesz. Możesz napisać to, co czujesz, to, o czym myślisz. Możesz napisać, jakie wrażenie wywarły na tobie te słowa, które padały w czasie tych spotkań. Możesz opisać swoją sytuację. Możesz poprosić o pomoc. Jeśli napiszesz, skąd jesteś, pomożemy ci znaleźć pomoc w tym miejscu, w którym mieszkasz, nawet jeżeli to jest daleko od nas. Jeśli okazuje się, okaże się, że mieszkasz gdzieś w pobliżu, pomożemy ci skontaktować się z nami tak, jak będziemy potrafili. Nie potrafimy wszystkiego, nie jesteśmy specjalistami w każdej dziedzinie, ale na pewno Cię nie zostawimy. A może jest tak, że chcesz się podzielić tym, co dobrego jest w Twoim życiu, tym, jak odkrywasz swoją rolę, swoje powołanie. Może chcesz się podzielić jakimś wydarzeniem związanym z Twoją wiarą, tym, co Pan Bóg dla Ciebie zrobił, a może odkryłeś to w czasie tych rekolekcji. Zachęcam Was też, żeby tym się dzielić, jeśli jest to coś pozytywnego, coś ważnego, dobrego, wrzucać posty oznaczając nas, Młodzi na Progu, z hashtagiem Twoje życie ma znaczenie, czy to w formie jakichś słów, czy nagrania, filmiku na Instagramie, na Facebooku, tak jak chcesz. Niech ten hashtag Twoje życie ma znaczenie pomoże też innym uwierzyć w to, że tak jest. Że Bóg każdego z nas wybrał i kocha Ciebie miłością osobistą, że możesz do Niego mówić, że to, co przeżywasz, jest ważne, że ma dla Ciebie plan i że Ciebie potrzebuje. Podobnie jak w poprzednich dniach zapraszam Cię do modlitwy swoimi słowami. Dzisiaj chcę, żebyśmy razem poprosili Boga, żeby pomógł Ci odkryć właśnie ten skarb, który jest w Tobie złożony i tę jedyną niepowtarzalną misję, którą tylko Ty możesz na tym świecie wykonać, którą czasami nazywamy powołaniem, a która jest nie najważniejszym, ale jednym z powodów, dla którego Bóg zaprosił Ciebie na ten świat. Ponieważ najważniejszy powód jest taki, że po prostu Ciebie chciał, bo Ciebie kocha, ale też ma dla Ciebie konkretny plan, konkretną misję. Podobnie jak poprzednio możesz powtarzać po mnie, możesz mówić swoimi słowami.
Boże Ojcze, dziękuję Ci, że Ty nie chcesz, żebym tylko żył, ale moje życie ma znaczenie dla Ciebie i też masz dla mnie konkretną misję, zadanie, coś, co tylko ja na tym świecie mogę zrobić. Jeden z powodów, dla którego na ten świat mnie zaprosiłeś. Pomóż mi tak wsłuchiwać się w moje serce, abym mógł odkrywać, co to jest. Pomóż mi widzieć to, co dobre, to, co dobrego we mnie złożyłeś, to, co jest we mnie jasne, piękne, dobre, szlachetne, ważne, to, co umiem, to, z czego mogę być zadowolony, z czego mogę się cieszyć, za co mogę dziękować. Pomóż mi być wdzięcznym. Pomóż mi też doceniać siebie i to, co już potrafię zrobić. I odkrywać to, co przede mną. To, co jest też dla Ciebie ważne. I dziękuję Ci za to, że nigdy mnie nie zostawisz. I że mogę na Ciebie liczyć każdego dnia. Amen. Dzięki, dzięki za to spotkanie i dzięki za modlitwę. Twoje powołanie ma znaczenie, ale też znaczenie ma Twoje podzielenie się z nami. I tak jak wcześniej mówiłem, zachęcam Cię, żeby napisać do nas, jeśli czegokolwiek potrzebujesz, ale też jeśli Pan Bóg coś dla Ciebie zrobił, to zapraszam do tej akcji z hashtagiem Twoje życie ma znaczenie. Wklej zdjęcie albo grafikę z kilkoma zdaniami, jak rozumiesz właśnie ten hashtag Twoje życie ma znaczenie. Czym to zdanie jest dla Ciebie i oznacz nas, Młodzi na Progu, na Instagramie czy na Facebooku. Jeśli jeszcze nie obserwujesz naszych profili, to zapraszam Cię do obserwowania naszego profilu na Insta, czy też naszej strony na, na Fejsie. A może jest tak, że chciałbyś też z nami współpracować, tworzyć takie rzeczy, albo jeszcze lepiej, dzielić się dobrą nowiną z młodymi. Jeśli tak, to też zapraszamy Ciebie do kontaktu, niezależnie od tego, w jakim miejscu mieszkasz. Może właśnie Ty będziesz tym, który pomoże innym młodym odkryć, że ich życie ma znaczenie. Dzięki za to, że mogliśmy być razem w tym czasie. Jeśli uważasz, że ten materiał też jest cenny, udostępnij, podziel się z innymi, żeby również mogli go posłuchać. I do zobaczenia.